Wszystko z tej strony Maksym, a dzisiaj sobie wbijemy 17k. Tak, bo chcę zdążyć do końca sezonu z tymi 17. A brakuje tylko 3 pucharków, więc stawiam, że będzie kilka przegram, bo może... A może wygram? To będzie chyba jedna gierka. Mam nadzieję. Jestem na słońcu i będzie mi się tak ciężko grać. Mnie tak razi. Mogę mieć lekkie lagi, ale to przez mój net. No, dwóch rozwaliłem. Jestem niby 2 minuty, a mnie tak razi to słońce, denerwuje mnie. Nie lubię być na słońcu, szczerze. Wolę być w porze raczej. Jezu, muszę iść gdzie indziej. Muszę tu iść. Okej. Tu może być kilka przegrań, ale ja nie mam zamiaru tutaj przegrać, bo ja chcę wygrać. Szybciej. Go, go, Power Rangers. O! Wszystkie. O, dobra, pięknie. Jeden gol. Znaczy 1-1. Nope. Mhm. Świetnie. Czyli pierwsza przegrana. Uwaga. I tu brakuje jeszcze jednej wygranej. I widzimy się jutro o 10, bo będzie koniec sezonu. Chyba nie. Pojutrze. Pojutrze będzie koniec sezonu raczej. Albo jutro? Nie. Będę musiał zobaczyć. No, kurde, podałem to temu Frankowi. To nic.
Ech. On... No nie. Naprawdę. Mogłem nie strzelać, mogłem po prostu wejść do bramki, ale chyba by mnie zabili, więc... W ogóle chyba Dynamike mnie ma ultem na hita. A, zapomniałem. W ogóle gramy sobie kiełkiem. Po co kogo to interesuje? Chyba każdy zna każdą postać w Brawl Starsie. Chyba że ktoś jest nowy, to po prostu to jeszcze nie zna wszystkich postaci, to niech sobie wytestuje na jaskini treningowej. Więc no. No Jezu, nienawidzę, jak ta Tara mnie przyciąga. Wystarczy tylko dobrze strzelić. Okej. Okej. No i tu podejrzewam, że to będzie już wygrana. 17k wbite. To już nic im nie pomoże. Jedynie Tara, która nic nie robi. Czy ten multem mnie denerwuje? Ale no. Ten Frank mi pada i niech on ich zultuje. Albo niech już wejdzie do bramki. No i 17k wbite. Równe. Jak to równe? What the? Aha, dobra. Bo przecież, dobra. Równe 17 tysięcy. Bo zapomniałem, że na zadymie ma się plus 8 zamiast plus 9. No. Równiutkie 17k. No i co, ja się z wami żegnam. To był taki króciutki odcineczek, żeby wam pokazać, jak gram i mogę otworzyć tam jedną skrzynkę do Sandy. O, i do kiełka, ładnie. Więc to by było na tyle. No i co? Elo! A, no i bym zapomniał. Zostawcie tu łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i co? Sorry, że nie było odcinków. Dzisiaj będą dwa, potem był taki króciutki. Elo!